Witam serdecznie. Jestem dowódcą Polski Niepodległej Oddział Manchester. Dzisiaj odebraliśmy puszkę z polskiego sklepu Miś na Prestwich i chcemy z góry podziękować wszystkim klientom, którzy postanowili nas wesprzeć, wrzucając drobne do naszej puszki. Puszka jest pełna, więc dużo zebraliśmy. Dziękujemy Wam bardzo. Za te pieniądze będziemy pielęgnować cmentarz na Moston, którym się zajmujemy już od dłuższego czasu. Te pieniądze wesprzą naszą akcję pod tytułem W słusznej sprawie. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy dla właścicieli sklepu polskiego Miś na Prestwich i dla wszystkich klientów, którzy zdecydowali się nas wesprzeć. Nasze puszki możecie znaleźć w wielu, wielu polskich sklepach na terenie Manchesteru i poza Manchesterem. Bóg zapłać za wszystko. Za każdy drobny pens, który wkładacie do tej puszki, który pomoże nam zadbać o miejsce spoczynku naszych żołnierzy, którzy osiedli się tutaj po II wojnie światowej. Otwieram puszkę. Biorę torby, które mamy przeznaczone specjalnie na te puszki, na ten cel.
Noszę dumnie polskie barwy, jak rycerze, jak żołnierze, jak potrzeba, jestem hardy, tylko, tylko w Polskę wierzę.
Plombuję torbę. Tyle. Nazbieraliśmy w jednym sklepie, polski sklep Miś na Prestwich. Dziękujemy wszystkim klientom, którzy wrzucili do tej puszki drobne, żeby wesprzeć nasze akcje. Bóg zapłać za wszystko. Pamiętajcie, jesteśmy tu dla Was i działamy dla Was. W dobrej sprawie, w słusznej sprawie. Polska niepodległa Manchester. Bóg zapłać za pomoc.
Się w Polsce, urodziłem się w Polsce, urodziłem się w Polsce.